Hymnem państwowym i złożeniem wiązanek przy pomniku upamiętniającym poległych partyzantów i pomordowanych mieszkańców Jamnej rozpoczęło się święto pojednania i odpust jamneński.
Spotykamy się dzisiaj na Jamnej, w miejscu szczególnym, ważnym dla gminy Zakliczyn, dla powiatu tarnowskiego. Chcieliśmy tutaj uczcić bardzo ważne święto kościelne, święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny oraz oczywiście święto Wojska Polskiego, święto zwycięstwa polskiej armii nad bolszewikami. To święto jest tutaj na Jamnej bardzo ważne, bardzo istotne. To święto pojednania przede wszystkim, które w ten sposób uprawiamy pamięć historyczną o osobach, które tutaj zginęły, zostały zamordowane przez niemieckich najeźdźców. Przez to pojednanie możemy sobie uzmysłowić, jak ogromnym cierpieniem było dla tych osób II wojna światowa i te wydarzenia, które miały tutaj miejsce w 1944 roku. To miejsce jest uświęcone krwią właśnie osób niewinnych i oczywiście partyzantów, którzy tutaj zginęli, walcząc o wolną Polskę. I z tej męczeńskiej krwi wyrasta pojednanie. Pojednanie między narodami, pojednanie między kulturami. I w ten sposób właśnie na Jamnej spotykamy się w tym ważnym miejscu, aby upamiętnić ofiary i pojednać się z innymi osobami, narodami.
Do odwiedzenia Jamnej zachęcał starosta tarnowski Roman Łucarz.
Dzisiaj mimo wielkiego upału widzimy, że tutaj dużo jest naprawdę ludzi z gminy Zakliczyn, ale myślę, że tak samo z tego powiatu tarnowskiego, jadąc tutaj właśnie na Jamno, właśnie zauważyłem, że samochody jadą nawet z odległych miejscowości powiatu tarnowskiego, także myślę, że Jamno już takim pewnym symbolem i ten 15 sierpień tu spędzony na Jamnie, 15 sierpnia spędzony na Jamnie jest dla każdego wielkim również osobistym przeżyciem. No a wspaniała msza, oczywiście msza jest każda wspaniała, ale tu szczególnie ta msza pod dębem, no ma swój naprawdę wielki wymiar i jest jedyną w sobie, niepowtarzalną, którą nigdzie nie spotkamy, tylko tu na Jamno. Dlatego też zapraszamy wszystkich tych, którzy tu dzisiaj nie są, żeby za rok tu właśnie na Jamną przyjechali.
W jamneńskich uroczystościach wziął także udział minister finansów Mateusz Szczurek, który zdradził nam, co najbardziej ceni w gminie Zakliczyn.
No, tradycja z Jamnej i tradycja z Zakliczyna nie są mi w ogóle obce, dlatego że stąd pochodzi mój ojciec. Dziadek był burmistrzem Zakliczyna, a sam bywam w Zakliczynie, na ile jest to możliwe, no, często i od lat. Stąd też przyjazd tutaj w troszeczkę innej roli no nie był dziwny, tak? Nie był czymś zaskakującym. Jednocześnie same tereny powiatu tarnowskiego, a szczególnie okolic Zakliczyna, zarówno no już od dzieciństwa sam poznawałem tutejsze szlaki i też razem z dziećmi często tutaj bywamy. Ale to, co naprawdę cenię w tych okolicach, to To aktywność obywatelska pod każdym względem, to znaczy nie tylko to, że ponad 100 firm jest przy samym rynku zakliczyńskim, ale też to, jak prężnie działają organizacje pozarządowe, jak dobrze organizuje się lokalna społeczność. I to jest wzór moim zdaniem dla wielu, wielu miejscowości w całej Polsce.
Po oficjalnych wystąpieniach odbyła się msza polowa, w której uczestniczyły tłumy wiernych. Po uczcie dla ducha odbywały się także atrakcje dla ciała. Tradycyjna grochówka starosty to tylko jeden z wielu przysmaków dla gości. Ale to nie koniec. Do wieczora na łące trwały tańce, koncert i zabawy, a Teatr Nie Teraz wystąpił ze spektaklem pod tytułem Kreon 2010.